Cześć, witajcie, z tej strony Guzek, to was zapraszam was na kolejny materiał z gry o nazwie... Okej. Gra o nazwie oczywiście Mafia trzy Definitive Edition. Lecimy naszym kochanym postacią, naszym N-wordem. <laughs> E, oczywiście nie obrażając żadnych, nie wszystko, że ten... Eee, no kurde, nuda. Dobra. Lecimy do auta. Którym my wyjdziemy? Hej widzu, wiedzieć o tym, że jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, popełniasz duży błąd? Bo ponieważ, już ci o to wyjaśniam, ponieważ właśnie nie otrzymujesz powiadomień właśnie z moich filmów, czy live'ów, czy shortów i przez to pomijasz dużą część materiału. Więc weź widzu, kliknij ten czerwony przycisk, ten taki duży, tam na dole, wiesz o co chodzi, kliknij go i żeby stał się po prostu szary. A, no i oczywiście nie zapomnij o dzwoneczku. Miłego oglądania. No tędy chyba, nie? A, no bo to jest wyjście. Nie ogarnąłem. Tu jest wyjście na spokojnie. Huśtawka jak w tym, jak G T A cztery się bugowało. Ej, sorry. Idziemy. Dobra, jest i auto. Siadamy. Jedziemy. Oj, pardon, przepraszam. Oj, przepraszam znowu. Mam nadzieję, że nikt nie zadzwoni, co zrobiłem. I też teraz też nie. Ale jednak zadzwoni ktoś. Dobra, yy, <laughs> targnęliśmy już. Jak naszą amunicją stoimy. Okej. Okej, chyba nie tędy droga raczej. Ewentualnie właśnie tędy droga. Musimy rozbombić tego szefuncia ich. Czteropalczasty. Ślepy chłop. <laughs> Żeby tak ślepym być, to już naprawdę trzeba mieć umiejętności. Tędy raczej chyba nie przejdę, albo może.
Was thinking about Thomas Lee after my old man.
It's got a nice ring to it. This shit with us getting hit doesn't get settled. My boy might wind up being named something else.
Nah, I won't come to that.
Huh? Lucky fucking shot, boy! He's got me pinned! Help me out here!
Bo już go powaliłem. Siema. Siema. Yy, zabij albo zwerbuj.
Work for me, and you might live long enough to raise your family.
Okay, sure thing. Whatever you want.
That's good, Charlie. Real good.
Ale każdemu musi tak łamać nogi, ręce. Nie robi się tak. Dobra, mamy kolejny biznes. Jej. A możemy oddać ten przydział biznesu. Osoby zachować.
Send your men to the First Baptist Church. Those Dixie heathens have been handled.
<laughs>
I'll have some of my men come right over. And thanks.
No i dobra, superancko. Rozbombieni. Okej. Okay. Bez problemu, widzowie, bez problemu. Przyjechali. Wyglądają szczerze takimi autami, to wyglądają jak ci, jak <laughs> kierowcy też nieźli są. Okej. Nieźli kierowcy.
Please state your name for the record.
O!
Donovan. John.
Mister Donovan, you understand that by appearing before this committee, you have explicitly waived your constitutional rights in regards to counsel and self-incrimination.
Okej.
Sure.
And you further acknowledge that by appearing before this committee, you agree to disclose all information pertaining to the events that occurred in New Bordeaux during the summer and fall of nineteen sixty-eight.
<laughs> I wouldn't be sitting here if I didn't.
You were an operative in the Central Intelligence Agency from nineteen fifty-three to nineteen sixty-nine, is that correct?
That's right.
When did you arrive in Vietnam?
Okej.
August of nineteen sixty-one.
Please describe for this committee the actions you took during your time in Vietnam.
I spent a couple months in Saigon. Then I was transferred to a base in Laos that was operated by the Special Activities Division. We trained and equipped the Hmong and then turned them loose on the N V A. We're running arms and supplies via the Ho Chi Minh Trail.
Okej.
You worked with Lincoln Clay in what eventually became the Phoenix Program.
Within a year or so, Lincoln was heading up his own P R U. We'd cross over into Vietnam and locate enemy targets and either kill them or bring them back for interrogation. Just thinking about it? Jesus Christ. You wouldn't believe the shit we did to those cocksuckers.
<laughs> Okej. Dobra, zabezpieczona, superancko. Porozmawiaj z Cassandrą. Kolejne zadanie. Lecimy. Kolejnym zadaniem. Ale pierw by się przydało oczywiście wezwać jakiś... No halo, no. Scroll.
I'm running low. Can you supplies to Del Rey Hollow?
O. O, pa jak się szybko pojawił, już jest. Kurde, tylko na moje wezwanie jest. Nieźle. Siemka.
See anything you need? Let me see what you got.
Dziękuję. Amunicja jest, to możemy lecieć. Dodamy. I jedziemy. Oj, pardon. Oj, przepraszam też. Dobra, wchodzimy do budynku. Dzień dobry. O, ostrzałka. Nożyczek sobie noży. Ostrzy sobie nożyczek. Hehe. O, kolega jakiś.
This man's name is Jesse. We were just having ourselves a little conversation about Richie Doucet.
Listen, I ain't done nothing, you hear? I don't know anything. I, I was just taking a walk and walking down the street and, and she just grabbed me is all.
You a Dixie Mafia?
No. Yes, I mean, shit. I did it for the money, you hear? I, I ain't got nothing personal against y'all. <laughs> I don't even carry a gun.
Okej.
Where's the set?
He's... He's out at the abandoned amusement park to the west of here.
Banned Saturdays? What the hell is he doing out there?
From what I heard, it's 'cause you've been tearing things up. And Georgie, Georgie's on a goddamn warpath.
Okej.
He wants Richie dead. So Richie, he grabbed what was left of the heroin and took off. Said he was gonna lay low until he could settle things with Georgie.
How many men he got with him?
Hell, I don't know. All of them.
Hand me that knife.
No, no, please. No, I ain't done nothing to y'all. Please, I, I'm begging you. My mama, my poor mama, she...
Go on, get.
Okej. Pytanie, czy on się skonfi.
He was one Doucette.
He ain't no threat to nobody. Let him run back home to his mama.
If you wrong, there'll be hell to pay.
<laughs> No właśnie to będzie problem, jeśli pójdzie się skonfi, będzie przesrane delikatnie. Więc lepiej, żebyś się nie skonfił. To jest takie małe powiedzenie. Lepiej, żeby się nie skąpił, bo walić konfiturę. Okej. Udaj się do barona. Okej, dobra. To wychodzimy z budynku, widzowie. No i siadamy. Lecimy. Jakoś się deptałem dawno na tym. Na drodze. Okej, szybka wyminka. Ktoś tam się rzucił. Pod koła chciał chyba. Oj, przepraszam pana.
Hope no one got hurt too bad.
O, to jest woda. Okej. Okej, widzę, lecimy. Dobrze, jak coś dzwoni, wywalone w to. My idziemy do parku.
We need help! There's been a call about a hit and run in the hollow. If any of y'all got the patience for it, feel free to swing by.
Okej. Chodzimy. Oj. Aha, czy on od razu automatycznie schodzi i wchodzi. Ciekawie. Co zrobili. Nawet nic nie klikam, on automatycznie włazi. Ło, to jest? Flashbacki?
I got a bad sense about this man.
Flash...
Huh? Hey, motherfucker! Georgie sent you?
Welcome to Barren Saturdays.
Fun Park. We're sure happy to have you with us today. So put your troubles aside and enjoy yourself. You never know what that dirty old Baron's got waiting for you round the corner. Hooey!
All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return to patrols.
Okej. Dobra. Dobra, krótka i lecimy.
On the bright side, I get to clean. He's not fucking here. You all can stop looking when he's dead. We can't keep losing guys like this.
O kurde, założył mnie. Gorzej.
Shit! Gotta reload! He's tearing the place up!
Killed our boy.
Get this shit done, boys!
Now on your right, we got the Carnival Carousel. Nice place for you boys and girls to stay out.
Dobra, leży.
But if you're one of those adventurous types, you might want to head over and meet the meanest gators this side of the bayou.
Wycofaj lepiej, bo kurde, jak zostanę banie.
Gator
Już wszyscy już nie żyją, widzę, że.
But be careful now.
Bo każdy po banicji został.
Boys sure do love
Okej, to było bardzo creepy.
Welcome to the Bone Rattler. Ain't much resting in peace going on here. <laughs> To ensure a safe ride, keep your hands, arms, and legs inside the
I didn't mean to get mixed up in all this shit.
Run that motherfucker.
caskets at all times. And keep an eye on them kiddies now, you hear? <laughs> Enjoy the ride, y'all.
I'm stuck here, boys. I can't move.
Leży, dobra.
Empty.
Leży.
Duck, motherfucker!
Kurde. O tak. Chowaj się. O, no szlak, by to nie trafiłem go w łeb. Kurde, dawno umierałem w tej grze, szczerze. Powiem wam tak, że jak na razie z czynnikiem śmierci chyba najmniej umierałem na razie w trójce. Tak, trójka jest najmniej wymaga wymagająca, szczerze. Bo w jedynce był taki problem, że ginąłem, ginął się cały czas. W dwójce to samo, szczególnie podczas prowadzenia. W trójce tak już nie jest. Ty jest do z pewną prędkością możesz walnąć moc dwa razy i nie zginiesz. No, w sensie zginiesz w drugim dopiero.
Hey, motherfucker! Georgie sent you?
No, no, be George's boys.
If this were Georgie, we'd be drowning in greasy motherfuckers.
Kurde.
He's tearing the place up!
That fucker's tearing us a new one!
Get me close.
Need to grab some cover.
To są plecy. Dobra, leży. Oberwał. Oberwał. Leży. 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 Teoretycznie oczyszczone. Ale nie wiadomo jak, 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 jak na pewno, bo... Thompson... Nie, to nie jest Thompson.
Hey, motherfucker! We know you're round here somewhere! Show yourself!
Okej. Pokazałem się. Cześć. Dzień dobry. <laughs> Pokazałem się, koledzy. Może być? <laughs> Dzień dobry.
Crawdaddy's Wild Ride is the wildest ride in the country.
Dobry.
Hop on in and go for a spin.
Dzień dobry.
And when you're back on solid ground, head on over to Doctor Yaya's Confections for an ice-cold huckabuck.
Dzień dobry. A to by to już może być do widzenia.
Ooh, that's good.
O, e, e. Co się przyglądasz? Pozwolił ci ktoś? Nie twoja sprawa, że ktoś sobie odpoczywa.
Kurde, daleko trzeba tam włazić.
Folks, you made it all the way to the patio.
Okej, jest trójka ich.
And Lord have mercy, it's worth it. 'Cause there ain't a prettier sight than the view from the top. But don't take my word for it.
Leży. Leży cała trójka, ale nie wiem, czy będę miał szukanie, czy walkę.
Welcome, y'all. Oh, you like to hear a story?
Walkę.
Well, I just happen to have one. So why don't you sit for a spell and have a listen to my tale about that devil beast known as Rougarou.
Okej, dobra.
It all began in a small village nestled deep in the bayou, far outside our civilized city.
Dopadnie Richie.
It was a slaves from the world and
Richie! Nie denerwuj mnie. O kurde, na górze.
but something else called this place home too.
Leży.
Something
Kurde, to jest dla tych, dla tych łódek, dla straszny tunel jakiś.
waiting.
Leży.
Say what you will about the life of a slave, but those days brought the Negro folk closer to God.
Konfrontuj się z nim, okej.
Many a soul from the lake of fire that didn't get it. But soon they started backsliding, returning to the ways of their African ancestors. And an elder named Papa Virgil led 'em back to that old heathen practice known as
O kurde, raz.
And good old Papa Virgil, well, he took on a new name, Baron Saturday.
Need to grab some cover.
Okej, zdjąłem.
That evil in the darkness knew this was his time. Men, women, even children started going missing.
So we just lost. None of you saw him go past?
Dzień dobry.
Was that you, Andy?
The kept to warn the folks, and a name was whispered.
O nie, no kurde. Zniszczyli ten stół, fuck off. Taka zmiana umierania. A, po prostu się kładę i się turlam jak Messi, kiedy udaje, że faul. Tak. <clears throat> Ktoś pytał, to ja za Ronaldo. <laughs> Ale dobra, ale cicho. O kurde. Znowu tutaj.
You can't hide from oh, motherfucker.
Kurde, już wiadomo gdzie jestem.
Gotta change man. He's gunning us down! Promise boy. Get him off me! He's in my fucking alley! Got no right to But he looking to get dead.
Wychyl się.
Żegnamy pana. Nie. Oj, tak, ładne. Siema. Dobry. Witam pana bardzo serdecznie. Dostał pan trzy strzały ze snajpery. I pan przeżył. To chyba pan już tego nie przeżyje. Hm. O, gdzie my go to strzelmy? <laughs> O, idziemy na krajoznawczą wycieczkę. A, rozumiem.
You need, need to run this through, boy. You think you can come in here and steal my heroin without nobody noticing?
I'm not here to steal your heroin, Richie. I'm here to make you pay for what you did to Sammy and Ellis Robinson.
Okej.
I didn't have nothing to do with that.
I watched you stab Ellis in the gut. I couldn't do nothing about it then, but I sure as hell can now.
Oh, God damn it.
Okej.
None of that was my idea, you hear? It was all and the old man.
O, już wiem, co z nim zrobi.
They wanted y'all gone, not me. Uh, what was I supposed to do? Say no?
Either that or make sure that I was dead.
Oh, no, no, no. <laughs> No, please, please, listen, listen. Just decent thing would be to let a man get in a prayer before you kill him.
You can pray on the way up.
O nie.
Ah, ah, no, please!
Debilu, krętaczu! Czy ty jeszcze ty się możesz odwrócić o trzydzieści sto... On jest debilem.
When I saw Richie
On by się odwrócił o sto osiemdziesiąt stopni, by się zapalił i by się podciągnął.
I felt a profound sense of disbelief.
To jest, to jest nielogiczna karta śmierci.
Nothing like this had ever happened before. The mobsters killed each other all the time, but it was generally a small, contained event. Some greaseball is eating spaghetti and meatballs at his favorite restaurant and gets popped in the head. But this was different. Even then, even before I knew who killed him, I knew that Richie had been put on display. Lincoln was trained in psychological warfare by the C I A. He wanted to terrify the mob, wanted them to know he was gonna kill every last one of them, and that none of them would be able to stop him.
Okej. Ale będziemy kończyć ten odcinek, więc do zobaczenia wcześniej co. Nara, siemano.